Czy coś ci się przypadkiem nie pomyliło, bagieto jedna?
M M M M M M M M M. Nie. Wszystko dobrze zrobiłem. Tylko jeszcze zrobię z Włoch marionetkę, która jest mi w stu procentach podległa. Francjo. Oni stworzyli sojusz przeciw napoleoński. I kombinują, jak cię pokonać. Dzięki Szwajcaria za informację. A wy jesteście normalni? Mnie się nie da pokonać, ha ha ha.
Dobra, weźmy, zacznijmy się przygotowywać do wojny, bo inaczej wszyscy będziemy jedli żaby i bagietki ze śluzem ślimaków.
Rosja ma rację. Nie chcę wiedzieć, smakują żaby.
Dobra, podbiję jeszcze Uzbekistan, Turkmenistan, Kirgistan, Tadżykistan.
Mordo, czy ty znowu za dużo się napiłeś?
Ty się lepiej nie odzywaj, za chwilę i tak zginiesz i nie licz na to, że cię oszczędzę.
Dobra, muszę podbić parę państw. Pierwsza w kolejności będzie je, je, Irlandia. Co? Irlandio Północna, wyślesz wsparcie? Spoko, już wysyłam. Nie, nie wysyłaj. I tak to nic nie da. Niestety nie mogę ci wysłać, Irlandio. Trudno. Sam będę walczył. Francjo, ostrzegam cię. Jeśli zaatakujesz kogoś z mojego sojuszu, wypowiemy ci wojnę. I tak to wam nic nie da, ha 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 ha. Dobra, jeszcze tylko Niemcy. Akurat Niemiec sobie smacznie śpi, więc go zaatakuję.
A I E.
O nie. Niemiec odpala trzecią Rzeszę. Dobra, weź sobie te tereny, tylko już mnie atakuj.
Widzisz? Nie zadziera się z Niemcami. Jesteś nikim w porównaniu do mnie, hahaha. Ej Polska, mogę od ciebie kupić teren dawnej Republiki Weimarskiej.
Spoko. Skoro powstał sojusz antynapoleoński, to czemu by nie stworzyć sojusz napoleońskiego? Szwajcario i Włochy. Wyślijcie propozycję dołączenia do mojego sojuszu tym państwom, które macie na liście. Tak jest, panie.